12 marca 1938 roku. Niemieckie wojska przekraczają granicę z Austrią i wkraczają do tego kraju bez żadnego ostrzału. Nie napotykają zbrojnego oporu, ale wiwaty i kwiaty. Podczas gdy tysiące Austriaków witają Adolfa Hitlera w Linzu, a następnie w Wiedniu, przerażeni Żydzi, lewicowcy i inni przeciwnicy reżimu nazistowskiego ścigają się w kierunku granic kraju, mając nadzieję, że dotrą do nich przed ich zamknięciem. Ale większość z nich zostanie uwięziona w szybko nazyfikującej się Austrii. W kolejnych tygodniach w całym kraju dochodzi do aktów przemocy przypominających pogromy. Austriaccy naziści i inni biją, atakują i upokarzają Żydów. Zmuszają ich do szorowania ulic, czyszczenia publicznych toalet i wykonywania upokarzających ćwiczeń. Wielu z nich decyduje się opuścić Austrię, a w konsulatach w całym Wiedniu pojawiają się kolejki. Kilka miesięcy później naziści rozpoczynają działalność obozu koncentracyjnego Mauthausen w pobliżu Linzu. Warunki panujące w obozie są jeszcze surowsze niż w większości innych nazistowskich obozów koncentracyjnych, a połowa z ponad 190 tysięcy więźniów zginie w Mauthausen lub jego podobozach w latach 1938-1945. Po wyzwoleniu w maju 1945 roku więźniowie, którzy przeżyli lata upokorzeń i znęcania się przez swoich nazistowskich oprawców, chcą zemsty, a miejsce to staje się świadkiem brutalnej masakry. Obóz koncentracyjny Mauthausen rozpoczął działalność 8 sierpnia 1938 roku, kilka miesięcy po niemieckiej aneksji Austrii, kiedy SS przeniosło pierwszych więźniów z obozu koncentracyjnego Dachau. Miejsce to zostało wybrane ze względu na pobliski kamieniołom granitu i bliskość Linzu. Na tym etapie więźniowie, z których wszyscy byli Niemcami i Austriakami, musieli zbudować własny obóz i pracować w kamieniołomie. W grudniu 1939 roku SS zarządziło budowę drugiego obozu koncentracyjnego Gusen, zaledwie kilka kilometrów od Mauthausen. Obóz Gusen rozpoczął działalność w maju 1940 roku. Druga wojna światowa rozpoczęła się 1 września 1939 roku, kiedy Niemcy napadły na Polskę. 3 miesiące po rozpoczęciu II wojny światowej, w grudniu 1939 roku, liczba więźniów wzrosła do ponad 2600, głównie skazanych przestępców, aspołecznych, przeciwników politycznych i religijnych, takich jak Świadkowie Jehowy.
Po rozpoczęciu II wojny światowej przez nazistowski reżim liczba więźniów przybywających do Mauthausen dramatycznie wzrosła i zwiększyła się ich różnorodność. Po upadku Francji w czerwcu 1940 roku francuskie władze Vichy przekazały niemieckiemu SS i policji tysiące hiszpańskich uchodźców, z których praktycznie wszyscy walczyli przeciwko rebelianckim oddziałom generała Francisco Franco podczas hiszpańskiej wojny domowej i którzy uciekli do Francji po obaleniu Republiki Hiszpańskiej przez Franco w 1939 roku. SS i policja uwięziły w Mauthausen zdecydowaną większość hiszpańskich republikanów, ponad 7000. W 1940 i 1941 roku, a poszczególni członkowie sił antyfrankistowskich napływali do obozu aż do ostatnich tygodni wojny. W Mauthausen osadzeni byli także członkowie brygad międzynarodowych, w większości komuniści różnych narodowości, którzy walczyli z siłami Franco w Hiszpanii. Wśród hiszpańskich więźniów był Francisco Boix, fotograf i weteran hiszpańskiej wojny domowej, który był więziony w obozie przez 4 lata. Podczas pracy w laboratorium fotograficznym obozu udało mu się ukryć i zachować do wyzwolenia około 2000 negatywów wykonanych przez szefa działu SS, Paula Rickena, a także przez niego samego. Zdjęcia te przedstawiały warunki, w jakich żyli i byli mordowani więźniowie tego obozu, a także były dowodem na to, że obóz był znany i odwiedzany przez wysokich przywódców III Rzeszy, takich jak Ernst Kaltenbrunner czy August Eigruber, którzy pojawiali się odwiedzając zarówno sam obóz Mauthausen, jak i przylegający do niego kamieniołom. W czasie wojny SS uwięziło w Mauthausen także ponad 10 tysięcy radzieckich jeńców wojennych, w tym 3000 przetrzymywanych w podobozie Mauthausen-Gusen. Przez Mauthausen przeszli obywatele praktycznie wszystkich krajów okupowanych przez Niemców podczas II wojny światowej. Wśród zarejestrowanych więźniów znalazło się między innymi ponad 37 tysięcy nieżydowskich Polaków, prawie 23 tysiące radzieckich cywilów, od 6200 do 8650 jugosłowiańskich cywilów, około 6300 Włochów po wrześniu 1943 roku, co najmniej 4000 Czechów, a w 1944 roku 47 alianckich wojskowych. Wszyscy z nich byli agentami SOE, brytyjskiego Secret Operations Executive.
W obozie znajdowały się również kobiety. Poza czterema Jugosłowiankami, które SS przywiozło do Mauthausen wraz z 46 mężczyznami w celu rozstrzelania w kwietniu 1942 roku. Pierwszymi więźniarkami w Mauthausen były dwa tuziny kobiet z Ravensbrück, które SS przeniosło w celu zapewnienia seksu uprzywilejowanym więźniom płci męskiej. Kobiety przybyły w czerwcu 1942 roku i zamieszkały w pierwszym domu publicznym utworzonym w nazistowskim systemie obozów koncentracyjnych. Kiedy po wybuchu wojny do Mauthausen deportowano ludzi z całej Europy, stopniowo przekształcił się on w system kilku połączonych ze sobą obozów. Aby pomieścić więźniów tam, gdzie pracowali, SS utworzyło kilka podobozów. Komendanci tych obozów podlegali bezpośrednio niemieckiemu nazistowskiemu komendantowi Franzowi Ziereisowi. Nowo przybyli więźniowie byli przenoszeni do tych obozów z obozu głównego. W tej fazie Mauthausen i Gusen były obozami koncentracyjnymi o najcięższych warunkach uwięzienia i najwyższej śmiertelności. Ci, którzy byli chorzy lub uznani przez SS za bezużytecznych, żyli w ciągłym strachu o swoje życie. W 1941 roku SS rozpoczęło budowę komory gazowej i innych instalacji w Mauthausen w celu systematycznego mordowania dużych grup ludzi. Warunki życia i pracy w Mauthausen, podobnie jak w Gusen, doprowadziły do śmierci w wyniku morderstw, złego traktowania, głodu, wycieńczenia i chorób ponad połowy więźniów. Praca w kamieniołomach, często w nieznośnym upale lub w temperaturach sięgających minus 30 stopni Celsjusza, doprowadziła do wyjątkowo wysokiej śmiertelności. Kamieniołom w Mauthausen znajdował się u podstawy tzw. schodów śmierci. Więźniowie byli zmuszani do przenoszenia grubo ciosanych bloków kamiennych, często ważących nawet 50 kg lub 110 funtów, po 186 schodach, jeden więzień za drugim. W rezultacie wielu wyczerpanych więźniów upadało przed innymi w kolejce, a następnie spadało na innych więźniów, tworząc efekt domina. Pierwszy więzień spadał na następnego i tak dalej, aż do końca schodów. W kamieniołomie więźniowie byli zmuszani do noszenia głazów od rana do nocy, podczas gdy byli bici przez nazistowskich strażników. Taka brutalność nie była przypadkowa. Były więzień Edward Mosberg powiedział, jeśli zatrzymałeś się na chwilę, SS albo cię zastrzeliło, albo zepchnęło z klifu na śmierć. Strażnicy SS często zmuszali więźniów, wyczerpanych godzinami ciężkiej pracy bez wystarczającej ilości jedzenia i wody, do biegania po schodach, niosąc kamienne bloki. Ci, którzy przeżyli tę mękę, często byli ustawiani w szeregu na skraju klifu, znanego jako ściana spadochroniarzy.
Na muszce każdy więzień mógł zostać zastrzelony lub zepchnąć więźnia stojącego przed nim z klifu. Inne powszechne metody eksterminacji więźniów, którzy byli chorzy bądź niezdolni do dalszej pracy, albo w ramach odpowiedzialności zbiorowej lub po próbach ucieczki, obejmowały bicie więźniów na śmierć przez strażników SS i kapo, głodzenie w bunkrach, wieszanie i masowe rozstrzeliwania. Czasami strażnicy lub kapo, którzy byli nadzorcami więźniów, albo celowo rzucali więźniów na ogrodzenie z drutu kolczastego o napięciu 380 V, albo wypychali ich poza granice obozu, a następnie rozstrzeliwali pod pozorem próby ucieczki. Inną metodą eksterminacji były lodowate prysznice. Około 3000 więźniów zmarło z powodu hipotermii po tym, jak zostali zmuszeni do wzięcia lodowato-zimnego prysznica, a następnie pozostawieni na zewnątrz w niskich temperaturach. Wielu więźniów zostało utopionych w beczkach z wodą w Gusen II. Niektórzy więźniowie zostali dosłownie rozszarpani na kawałki przez psa o imieniu Pan. Ponadto niemieccy lekarze poddawali więźniów Mauthausen pseudonaukowym eksperymentom medycznym, w tym badali poziom testosteronu, eksperymentowali z chemikaliami do odkażania, lekami na gruźlicę i eksperymentami żywieniowymi. Obozowy lekarz Hermann Richter chirurgicznie usuwał ważne organy, np. żołądek, wątrobę lub nerki, od żywych więźniów, wyłącznie w celu ustalenia, jak długo więźniowie mogą przeżyć bez danego organu. Edward Krebsbach, lekarz obozowy w okresie od jesieni 1941 roku do jesieni 1943 roku, zabił nieokreśloną liczbę więźniów, wstrzykując im fenol bezpośrednio do serca. Austriacki lekarz Aribert Heim, znany również jako doktor śmierć i rzeźnik z Mauthausen, nie tylko przeprowadzał makabryczne eksperymenty, takie jak wstrzykiwanie różnych roztworów do serc żydowskich więźniów, aby sprawdzić, który z nich zabije ich najszybciej, ale był również znany z przeprowadzania operacji bez znieczulenia. Racje żywnościowe w obozie były ograniczone, a w latach 1940-1942 przeciętny więzień ważył 40 kg lub 88 funtów. W 1945 roku wartość energetyczna nie przekraczała 600 do 1000 kilokalorii dziennie, mniej niż 1/3 energii potrzebnej przeciętnemu pracownikowi przemysłu ciężkiego. Zmniejszone racje żywnościowe doprowadziły do śmierci głodowej tysięcy więźniów. Już w 1943 roku hiszpańscy republikanie osadzeni w Mauthausen, wykorzystując swoje doświadczenie jako komunistyczni bojownicy i kontakty z czeskimi, francuskimi i niemieckimi członkami brygad międzynarodowych, utworzyli małe tajne sieci oporu wewnątrz obozu.
Do zimy 1944-45 roku grupy te utworzyły podziemne formacje uzbrojone w broń skradzioną z obozowego arsenału. Ich najskuteczniejsze działania polegały na dostarczaniu żywności głodującym więźniom, tymczasowym ukrywaniu więźniów, często w izbie chorych, oraz ochronie więźniów przed arbitralnymi torturami i złym traktowaniem ze strony kapo. W drugiej połowie wojny więźniowie, wśród których do końca września 1944 roku było 459 kobiet, byli coraz częściej wykorzystywani jako robotnicy przymusowi w przemyśle zbrojeniowym. Ponieważ więźniowie byli teraz potrzebni do pracy, warunki życia poprawiły się na krótki czas. Do końca 1944 roku około 6000 więźniów pracowało w 18 halach fabrycznych w Gusen, produkując karabiny, pistolety maszynowe i silniki lotnicze. Nacisk na produkcję zbrojeniową przyniósł więźniom pewne korzyści w 1943 i 1944 roku. Władze SS zwiększyły racje żywnościowe, zezwoliły na dostarczanie z zewnątrz paczek z żywnością i lekarstwami oraz wydały specjalne bony dla szczególnie wydajnych pracowników. Jednak strażnicy obozowi brutalnie znęcali się nad więźniami przez cały czas istnienia Mauthausen. W 1944 roku, wraz ze wzrostem zagrożenia ze strony alianckich bombardowań, władze obozu Gusen skierowały tysiące więźniów do budowy podziemnych tuneli, w których mieściły się zakłady produkcji zbrojeniowej. Pod koniec wojny obóz koncentracyjny Mauthausen stał się miejscem docelowym dla ewakuacji obozów znajdujących się w pobliżu linii frontu. Więźniowie ewakuowani pociągami, ciężarówkami i marszem przymusowym z Auschwitz, Sachsenhausen i Gross-Rosen zaczęli przybywać do Mauthausen na początku 1945 roku. Dziesiątki tysięcy więźniów przybyło kilkoma dużymi transportami. Przeludnienie, brak żywności i szerzące się choroby doprowadziły do masowej śmierci więźniów w ostatnich miesiącach przed wyzwoleniem. Brutalne tortury i zabójstwa więźniów trwały również do ostatnich dni istnienia obozu. W kwietniu 1945 roku kapo w obozie Gusen, działając na rozkaz SS, pobili na śmierć kilkuset więźniów. Pod koniec tego miesiąca, w jednej z ostatnich operacji gazowania w III Rzeszy, SS zamordowało 650 chorych więźniów trującym gazem w baraku.
Komora gazowa w Mauthausen działała do ostatnich dni wojny. SS zamordowało prawie 3000 więźniów z Izby Chorych po selekcji przeprowadzonej 20 kwietnia 1945 roku, a władze obozu dokonały ostatniego masowego mordu w komorze gazowej 28 kwietnia 1945 roku. Ofiarami było 33 socjaldemokratycznych i komunistycznych przeciwników reżimu z Górnej Austrii. Na początku maja 1945 roku niektórzy członkowie SS i kierownictwa nazistowskiej partii Górnej Austrii zastanawiali się nad zmuszeniem ocalałych więźniów do wejścia do podziemnych tuneli wykopanych dla przemysłu zbrojeniowego i zasypania ich materiałami wybuchowymi. Jednak ani SS, ani nazistowscy zeloci nie zrealizowali tych planów. 5 maja 1945 roku armia amerykańska dotarła do Gusen i Mauthausen. Wyzwoleni więźniowie, z których wielu było torturowanych i traktowanych jak zwierzęta przez te wszystkie lata, w końcu się zemścili. Chociaż do czasu wyzwolenia większość strażników w Mauthausen uciekła, około 30 z tych, którzy pozostali, zostało brutalnie zabitych przez więźniów. Podobna liczba zginęła również w Gusen. Ci strażnicy SS, którzy nie zostali zabici, zostali zmuszeni do łamania kamieni w kamieniołomie, tym samym znajdując się pod kierownictwem więźniów, nad którymi kiedyś się znęcali. Byli strażnicy SS byli również poddawani karnym ćwiczeniom fizycznym, takim jak kalistenika czy czołganie się po ziemi. Podczas gdy ocaleni i amerykańscy żołnierze przyglądali się temu, byli strażnicy SS musieli wykonywać te same ćwiczenia, którym przez lata poddawali więźniów. 5 i 6 maja długo tłumiona nienawiść do kapo, którzy pełnili swoje funkcje nadzorcze z niezwykłą brutalnością, wybuchła gwałtownie i dla wielu więźniów rozpoczęła się godzina zemsty. W zamieszaniu podczas wyzwolenia więźniowie, rozwścieczeni zabójstwami dokonanymi przez kapo i starszyznę barakową w poprzednich miesiącach, zabili wielu więźniów, którzy służyli jako kapo, starszyzna pokojowa lub innego rodzaju służba pomocnicza dla personelu SS. W raporcie Borisa Bekesza na temat wydarzeń z 5 maja 1945 roku czytamy: Moją uwagę skierowały krzyki i hałas w pomieszczeniu. Rosjanie wyciągnęli z pokoju kierownika bloku. Był bardzo szorstki wobec więźniów i bił ich za każde drobne przewinienie, zwłaszcza więźniów nieniemieckich. Zdarli z niego ubranie, bili go i kopali. Każdy chciał wyładować swój gniew. W końcu młody Rosjanin podniósł krzesło i uderzył go nim w głowę tak mocno, jak tylko mógł. Mężczyzna upadł i już się nie ruszał.
W innym miejscu raport wspomina o innych wydarzeniach. Kiedy dwóch byłych więźniów, Rudi i Hadzi, wrócili, było już ciemno. Powiedzieli, że byli w bloku, w którym większość stanowili Polacy. Jeden z Polaków zadźgał nożem kapo o imieniu Marian. Był z nami w Steyr, jednym z podobozów Mauthausen, i był przyzwoitym człowiekiem. Ale kiedy został kapo, wykazywał wszystkie cechy, które kapo powinien posiadać. Był też Polakiem i traktował swoich rodaków tak samo szorstko jak innych. Jeden z jego rodaków wbił mu nóż w klatkę piersiową z taką siłą, że został dosłownie przygwożdżony do łóżka. Tego dnia Rosjanie wrzucili naszego starszego pokoju głową do beczki z wodą, która stała tam na wypadek pożaru. Przez chwilę kopał i wierzgał nogami, ale wkrótce przestał się ruszać, a jego nogi opadły z powrotem na beczkę. Nie lepiej wiodło się byłemu komendantowi obozu, Francowi Ziereisowi. 23 maja 1945 roku, podczas próby ucieczki, Ziereis, komendant obozu od sierpnia 1939 roku do jego wyzwolenia, został trzykrotnie postrzelony w brzuch i zmarł następnego dnia w byłym obozie Gusen. Po śmierci jego zwłoki, nagie z wyjątkiem bandaża na lewym ramieniu, zostały powieszone przez byłych więźniów na ogrodzeniu obozu w Gusen. Na jego plecach namalowali czerwoną farbą napis Heil Hitler, a na pośladkach swastyki. Ziereis pozostawał tam przez kilka dni w taki sposób, że jego tułów i nogi bezwładnie zwisały nad drutem. I tylko ze względu na smród jego rozkładu oficer wojskowy w końcu nakazał usunięcie ciała. Po wyzwoleniu niektórzy więźniowie byli w tak osłabionym stanie, że wielu z nich zmarło jeszcze w dniach i tygodniach, które nastąpiły po wyzwoleniu. Szacuje się, że w okresie od sierpnia 1938 roku do maja 1945 roku przez obóz koncentracyjny Mauthausen i jego podobozy przeszło 197 tysięcy więźniów. Co najmniej 95 tysięcy z nich zmarło, w tym około 30 tysięcy Polaków i ponad 14 tysięcy Żydów. Wylano wiele łez za wszystkie ofiary obozu koncentracyjnego Mauthausen. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.